Siemanko moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w trzecim odcinku już z serii Guess the Rank. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy już w pełnym składzie. Jest z nami, e, dołączył do nas Krystian, jest z nami Kamil, także witam was, moi drodzy goście.
Witam.
Siema.
Siema, siema, witam też Olę na hoście, cześć Ola.
Hejka, hejka.
No i bez zbędnego przedłużania szybko przypomnę wam zasady. E, dwa punkty, jeżeli zgadniemy dywizję i rangę, jeden punkt, jeżeli zgadniemy tylko rangę. I w poprzednim odcinku mieliśmy z Kamilem remis pięć do pięciu, więc oboje zdobyliśmy po dwa punkty. Dzisiaj dołączył do nas Krystian, któremu po koleżeńsku dajemy również dwa punkty i wszyscy startujemy po prostu w tym momencie z tego samego pułapu. Jesteśmy w tym momencie na remisie.
Dzieny.
A jak, a jak? Dobra. Ty, bo ja to nagrywałem jakieś Sanah, et cetera mi się z prawej strony wyświetliło, ale to nieważne, dawaj na full screena. I lecimy z pierwszym klipem, macie panowie? Pierwszy klip, Breeze, tam Sage przed nami.
Tak jest.
To jest trzy, cztery, start.
Oczywiście.
Right here.
Last player standing.
Już po tej pozycji chyba można stwierdzić, że to trochę niższa ranga będzie.
Nie no, ale Hedzika wypłacił, człowiek.
Spike down A.
No, Hedzik to był natychmiastowy wręcz.
Revealing area. Found them. Three gone.
Nie no, zobaczcie, jakie tubki rozdaję.
No, a strzelecko jest, jest koks.
No, pan zmywara tutaj.
Bajka.
thirty seconds left.
Ale widać też po przeciwnikach, że
One enemy remaining.
Now four.
Mhm.
troszeczkę chyba zagubieni.
Tak, że pojedyncze idą, nie? I w ogóle nie mają info jakby. Gdzie on może być.
A wcześniej lotkę widzieli w sumie, więc...
O. Magda Gessler widzimy na czacie, wy nie widzicie. Magda Gessler klasowa.
Czas.
A.
Emis to jest.
Who else do you have?
Znaczy Ejsik to jest. Kurczę.
Three gone.
No, zmywara Magda Gessler jeden zero, co mogę
Ale trzęsie.
No bez <laughs> Kiedyś widziałem takiego, takiego klipa, gdzie Magda Gessler po prostu używała sitka i użyła go drugą stroną.
powiedzieć.
I wszystko jej się rozlało i nie trzeba dodawać, co, jakie słowa wtedy padły. No, ale oceniając ten klip, e, wydaje mi się, że ziomek jest mega mocno aimowo, co w Valorancie w sumie nie dziwi, bo często ktoś może być, to też się zdarzało przy okazji poprzednich odcinków, ale widać nawet po przeciwnikach, że grają odrobinę pojedynczo, nie mają tutaj jakiegoś komunikacji, chyba w ogóle nawet nie wiedzą, gdzie sowa się może znajdować w pewnym momencie.
No się porąbało. Down A.
Ja obstawiam, że to jest jakaś niższa ranga, ale strzelecko jest git, więc myślę, że to kiedyś będzie Gold dwa, moja predykcja.
Left. One enemy remaining.
Kurde, no ukradłeś, też chciałem na Golda postawić, ale to nie...
A bo można, można.
Ale nie no, ja tu gambluję, no nie będę przecież się dzielił, dzielił punktami z wami, no jakby nie róbmy sobie jaj, tak?
Okej, okej. <laughs> To jest git.
E, no dobra, ja postawię, że to jest e, Silver trzy. No.
A ja daję ten Silver dwa.
Last player standing.
Silver jeden.
O kurczę.
Ach.
I chłopaki z punktami, a ja bez.
Po jednym, nie?
Dokładnie.
Tak, chyba.
Tak.
Ola, no ty, no ty.
Spike down A.
No, no i przydzielimy, dramat, Kamisek, nie mogłeś brąza postawić.
Jej. Mm, nie.
Nie mogłem niestety.
Jak nie, to nie, no trudno w takim układzie.
<laughs>
<laughs> O kurde, ten drugi klip jaka żyleta, ty, to chyba jakiś youtuber przyszł.
Jakaś, a, że jakoś ładna.
Przyszły?
Mm?
Jaka jakość, wow. No dobrze, moi drodzy, lecimy z drugim klipem. Ja bez punktów, chłopaki po jednym. trzy, cztery, start. U.
No typowa Reyna na ulcie gameplay jak na razie.
To the right one.
<laughs>
One more.
Znaczy powiem tak, trochę mu zajmuje ogólnie uporanie się z ziomeczkami.
Nice, good job.
Ale, ale nawet nieźle bym powiedział.
Znaczy, nie no, jakby spoko, tylko tam trochę kulek było potrzebnych. To nie były takie clean tubki, tylko no
Mhm.
To the right one.
tam jeden taki hedzik za, za skrzynką, jak tam chłop się wychylał na, na dole midem.
Tak, tak, pod, ok pod oknem, no, no.
No to tam ładny refleks, ale tak oprócz tego, no to widać było trochę zawahania, jakby sobie nie radził do końca z fire rate'em na, na ulcie, nie? Ja odniosłem takie wrażenie.
Hmm. Plus jeden, no. Chociaż w tamtym ulcie tego Fire Rate'a z Vandala to czasami ciężko jest ogarnąć też, prawda, ale...
No nie no, wi- wiadomo, ale nie no, Ejsik ładny, mimo wszystko, nie?
Hmm. Kamil, co powiesz?
Nie no, jakiś dziwny, dziwny ma ten crosshair placement.
To ty, o, o użytkowniku Navy, co powiesz? Cross replacement dziwny?
No.
Co ty dajesz?
No serio, nie wiem, jakiś taki.
No patrz, ładnie się pod okno wcelował, potem wyjechał, tutaj miał info o tej Sage. Dobra, ejsik siadno. Dawajcie predykcję.
Zaczynaj młody, teraz ty.
Teraz ty.
Eee, platyna dwa, powiedzmy.
Eee, Platyna dwa, mm, Gold trzy.
Kurde, no miałem się nie dzielić punktami, znowu tego golda mi zabrałeś. <laughs> No.
<laughs>
Nie no dobra, mi się wydaje, że to musi być gold. To jest e, gold jeden stawiam.
Platyna dwa.
Co ty gadasz?
Esa!
A ty co zostawiłeś, Kamisek?
Platyna dwa.
Platyna dwa.
No nie.
Ten klip był taki dziwny trochę, ale...
Właśnie to jest najgorszy.
Kamisek, Kamisek się po prostu naoglądał playsów z platyny, jak mnie boostował i
No, pewnie,
<laughs>
y, y, ek,
pewnie, pewnie.
Ma, ma wyczucie teraz.
ekspertem się stał, nie?
Dobra, moi drodzy, ja na razie bez punktów odstawiony jestem w tej stawce. Lecimy z trzecim klipem. trzy, cztery, start.
Oh my god. Nice.
Ja to czuję, że tutaj jakieś...
Oh my god!
No ta.
Oh my god, ale
<laughs>
<laughs> Dobrze się zaczyna.
ludzie z nożem grają.
Ale chociaż wiadomo, że ranked, nie?
Niby tak, niby tak, no.
Temacie.
No dobra, co on tutaj? Znowu Ace'a skręci? Kolejny chłop?
No, wydaje mi się, że tutaj troszeczkę drży ten celownik już. Nie wiem, czy sens nie za wysoki lekko.
Nie wiem, shaky aim, shaky aim po prostu.
Ale kile są.
No, coś takiego.
Co ty, Patitka nie oglądałeś nigdy?
Turecki, turecki aim.
<laughs> Strach paraliżuje ręce.
Tak.
O.
Ty musisz wiedzieć, czy jesteś w T B, czy gdzie.
Nie no, tylko Metinek.
Ale zobacz, taki dziwny wall w ogóle. O, tutaj ładnie.
O!
A, to runda na zwycięstwo w ogóle była.
Ale zakręcił. O!
Oj, reklama mojego filmu wyskoczyła. Fajnie. Fajnie, emelejt, pozdrawiam cię. Eee, nie wiem, to jest git place dla mnie.
Ja bym, dobra, ja pierwszy daję, D jeden dla mnie, to bo w miarę ogarnia, gdzie mogą być przeciwnicy, to wygląda już lepiej niż w poprzednich klipach. Jakaś świadomość większa na mapie jest, ale... Ale to nie jest jakiś immortal moim zdaniem. D, D, D jeden.
To jest pewnie jakiś... To jest pewnie radiant <laughs> w ogóle.
<laughs>
Nie no dobra, ja... Kurczę, no ja postawię na platynę dwa.
Nice.
Wydaje mi się, że to jest bezpieczny pik w tym momencie.
E, mi trochę podpowiedziała tabela i dam diament trzy około. Tak coś takiego.
No ty skąd ty znasz tych ludzi z tych tabel? Dobra, ale jak to jest ranga? Grzesiek jaką ma rangę?
Diament dwa.
No kurde, żeśmy dookoła obstawili go, no.
No.
Two B, two B, guys, two B.
Czekaj, czekaj, ja tu weryfikuję tę tabelę. Kogo on tu znał? Duncan, Rusty, Golom, Meisen, Wesson.
Właśnie gdzie jest ta tabela?
Na końcu, nie?
Nie, ale jest, no, no pokazane.
Na końcu.
No kogo ty znasz stąd, Kamisek?
Właśnie.
Majzena.
To, to kto to jest niby?
Maizena?
No, to jest taki Polak chyba, jak się, jak mi się wydaje. On ma około, on ma diamenta trzy chyba, no właśnie.
Młody Polak?
A skąd, jakby skąd ty byś go znał?
Okej. Czyli Kamisek haksuje po prostu, jakby
No na poprzednim,
Tak, tak, no.
w tej grze.
gdzieś na poprzednim odcinku dokładnie tak samo, bo ostatni klip mi mówi, dobra, ja po tabeli już wiem jaka to ranga. Kurde, co
No nie no.
<laughs> No co, no, element filmu, tak?
to jest? To ty znasz wszystkich na tych rangach? To przegląd całej polskiej
Chłop ma...
Proste, że tak.
sceny?
Chłop ma kolegów wszędzie i się nie da grać.
<laughs>
Nie wiem.
Na S M S-a dostaję pewnie nie teraz. Dobrze, moi drodzy, lecimy z czwartym klipem, uwaga, trzy, cztery, start. Użytkownik Matos.
Wow!
Tak,
Jaka panika!
O kurde!
gierka.
Co tu się dzieje?
<laughs> Nie, bardzo agresywny playstyle.
Po co skacze?
Nie no, masz kosa.
Klasikiem no to grywalne.
Jump peek tak zwany.
Ale jaka kamerka w ogóle tutaj.
Chłopie, jak ta gra mu chodzi.
Ło!
E, no ładny transfer Matosa.
No, powiem tak, po tym początku to już chciałem tutaj...
No tak. <laughs>
<laughs> Jaka jest najniższa ranga w Valorancie?
Żelazo jakieś.
<laughs> Ale nie no, tam w końcówce w sensie, no to wiadomo, że było riski z tą kamerą, ale to było jego jedyna win condition, także podoba mi się, że spokój zachował jakby do końca, to, to było spoko, nie?
Żelazo jeden chyba. Hmm? Mhm.
Eee, ja teraz pierwszy? Nie, ktoś, ja już byłem pierwszy chyba.
Dawaj, Kamil, teraz ty pierwszy.
Ja dodaję jakąś platynkę jeden.
Mm. Nie wiem, wydaje mi się, że patrząc na to, jaki to jest chaos, to, to trochę niższa ranga będzie jakaś. Nie wiem, gold dwa dla mnie. Max.
Z drugiej strony mi też się zdarzają takie rzeczy, a niby mam diament, nie? Więc...
No to... No mi to wiesz, mi też się zdarzają.
<laughs> Na przykład wczoraj? <laughs>
Wczoraj to ten, e, no...
No.
E, kawa wywróciła mi trochę w głowie, ale...
Także tego, no.
Tak, tak.
<clears throat>
E, no ja postawię diament dwa.
Tak wysoko?
No.
Ola?
Ja? Gold dwa.
O.
Ojej.
Wiecie, ja się chyba powoli się przyzwyczają się powoli.
Ale się zawiodłem.
Tip numer pięć, uwaga moi drodzy, trzy, cztery, start. Użytkownik Paulo, jazda.
Nawet się nie zawahał przez chwilę.
Ty tu z muzyką jest.
O, zobaczcie, jak szybko to robi.
Ej, dobra, musimy gadać cały czas, żeby muzyka nie było słychać, bo dostanę claimsy, kurde, <laughs> copyright claimsy.
<laughs> O!
Wow, ale strzał przez smoka.
Ale, wow, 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 wow.
Tań...
Nie, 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 co się dzieje?
Nie.
Wow, wow, wow.
Tańczy wokół walla, ale tu jest używany ten bug stingerowy, ten double click.
Patrzcie, patrzcie. Oczywiście, oczywiście. O!
Paulo teraz Granger odpalona.
Nie.
Makowski, musimy gadać.
Fakty są takie, że ten right click nie powinien wejść nigdy w ten sposób.
Coraz głośniej muzyka jest.
Right
Nie powinien istnieć
No.
click tak nie wchodzi.
w tej grze.
<laughs>
Dobra panowie, szybki ejsik od Paulo, my rankings, znak pytanie.
Nigdy by to nie weszło. Dobra, dobra. E,
Dawajcie szybkie predykcje tutaj, <laughs> musi być szybko.
E,
e, Platyna dwa.
Yy, dobra, dawaj dalej.
platyna...
Nawet się nie zastanawiałem jeszcze, co to jest za ranga.
Platyna jeden, nie wiem.
Yy, dobra, to, to platyna trzy. Wszyscy platynę. A...
Platyna jeden.
O kurde, nie!
Essa!
Essa, trickchem. Dobra, wyłączam ten klip.
A bo to była ranga na koniec w ogóle, te, <laughs> teraz zobaczyłem.
Jest rankis? A jest faktycznie!
No.
Co jest? A nie, to ja zatrzymałem przy What your rank is. What is your rank? Zatrzymałem wtedy.
Krecon.
I szósty klip w dzisiejszym odcinku.
Ja wam mogę pokazać Krecona.
No dobra. <laughs>
<laughs>
No dawajcie. I wjeżdżamy z szóstym klipem w dzisiejszym odcinku od Kretsona właśnie. trzy, cztery, start. O kurde! Wow!
Eee.
Wow, ale movement.
Ale zrikczowani! Co on zrobił, ty?
Sztuczka.
Ładnie pojechał, tak szczerze mówiąc.
Ten sam klip oglądam?
<laughs>
No taki na Raze.
Wow.
Tak? Na Raze oglądacie?
Co?
Nice job.
Ejsi!
Very nice move.
Dobra, znowu się włączyło to, co on powiedział na początku, takie przekleństwo.
I to jest, o.
Ej, tutaj ogarnął, ale to ja mu przy, przygotowane to chyba miał ładnie. Nie wiem, Dead... Immortal, w ciemno, daje Immortala.
Terp.
Użycie utility na najwyższym poziomie.
Nie wiem.
Nice job. Very nice move.
Nie wiem, jestem confused trochę. Bo takie pa pa paczki w moim stylu na początku trochę, nie wiem.
Czemu? Nie, ale te
Ale
Ja myślę, że to było zaplanowane, wiesz?
paczki były przygotowane. No.
na co?
No właśnie na to.
No taką cofkę za nich. To timingowo ich wystarczy.
Czekaj, czy ja na pewno widziałem ten sam klip?
<laughs>
No taka Raze na ascencie.
No i co? Że do ściany dobiegł, jak już się zrobiła twarda.
Nice job.
Co? <laughs> Ja nie wiem, co tego na... No nie wiem, nie wiem. Chłop Ace'a strzelił. I nazywa się na tym...
Witol.
Vitol. Oglądałeś Vitola?
To nie miało być Krecon?
Nie wiem. No to Raze na flightcie. To oglądaj szybko, oglądaj szybko.
Czekaj, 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 no bo powiedzieliście Krecon, a oglądaliście Witola?
Nice job.
A, to my bad. Dobra, odpalaj Vitola, bo to się wytnie i się wklei.
Co tu się dzieje?
Nie ma problemu, no obejrzyj dawaj i zaraz sobie swoją...
A tam się do...
To.
<laughs> O, co?
No właśnie.
Co? Dobra, co?
<laughs>
Okej. Ale chłop...
Vitol pozamiatał.
Chłop po dachu normalnie przeszurał?
<laughs> To my bad.
Nie, no nie wiem.
Nie wiem.
Ja to dałem Immortala, wiecie? Jezu, moje psy wariują, halo!
Nice job. Very nice move.
Nie wiem, w sensie to było, to było jakieś giga dziwne, co się wydarzyło na początku z tymi, z tymi paczkami.
No masakra, co on tam zrobił?
Z drugiej strony, jeżeli to było zaplanowane, no to nie wiem.
Jakaś reklama.
A dobra, wiecie co? Musi chyba być, bo widziałem też klip Kretsona, bo się pomyliliście. I Kretson na pewno nie ma Radianta.
Tak ja.
I zakładam, że jeden Radiant musi być.
<laughs>
Ja stawiam Radiant i, i tyle.
Radiant? O kurde.
Radiant.
Ja Immortal dałem.
Myślę, że się przejadę, ale...
<laughs> Ale może?
Nice job.
<laughs>
Very nice move.
Kamisseq, co dałeś?
Dobra, muszę wygrać, też samym Radiant.
O cholera.
No i Radiant.
Co?
Radiant!
Ja pikole. Ale za Radiant jest jednego punkta, dobra?
Okej.
Nie no, Wit Witol mnie wyjaśni teraz na czacie pewnie.
Tak, bo nie ma numerka.
O nie. W sensie Witol, czapki z głów, bo
No,
Nice job.
piękne to
Very
pięknie rodzę.
było. W
nice move.
No.
sensie na swój sposób też obrzydliwe, ale piękne ogólnie.
Piękne, no.
Disgusting. Taki, że to w szoku w ogóle było.
Jeszcze ten hedzik po paczkach.
No, masakra.
No.
Dobrze, moi drodzy, teraz odcinek specjalny, klip specjalny, bo będzie z zagadką dla was. Lecimy z siódmym już dzisiaj e, klipem. Uwaga, trzy, cztery, start.
O te paczki ci chodziło.
U?
<laughs>
Okej.
No.
I dojechał do twardej ściany, <laughs> rozumiem teraz, o co chodziło.
No właśnie.
Twarda ściana. Nie, to my bad, my bad z tym Witolem, ale Witol Radiant nie że. Chyba jakieś duo trzeba się umówić.
Spike planted. Last player standing.
<laughs> Zbustował mnie. Raze. Ale te Kretson widzę nie gorsze, tak ładnie rozdaje heady. O kurde.
One enemy remaining. Out of charge.
Tam...
Było jednak na ostrzu noża, nie?
No, no. O cholera, Rain. O, Reyna na ulcie z Odinem! To się mogło źle skończyć, ale dobra. Kretson ostatecznie zwycięża.
Nie no, ale nie, nie wahał się Kretson nawet przez chwilę, że chłopiec gdzieś indziej niż w cieciówie, nie?
Dobra. Dobra, moje szybkie spostrzeżenie. Generalnie ta Sage, która strzelała przez walla, to ona nie wiem, czy widzieliście, ale na full D chyba tam fulla nacisnęła i po prostu biegła z Vandalem w bok, więc ja przewiduję jakąś niższą rangę. Eee, Gold jeden.
Nie wiem, mnie ta Reyna z Odynem <laughs> nie przekonuje trochę też.
<laughs> Zastanawia.
Nie, w sensie, nie wiem, ja postawię... Postawię, że to jest brąz jakiś. Jak, bron, bron, brąz trzy niech będzie.
O kurde.
To ja daję po środku, dam Silver trzy.
Okej.
Uwaga.
A, i nie wiemy, co to jest.
I teraz właśnie jest coś ciekawego, moi drodzy, bo nie odpowiemy wam na to, jaka to jest ranga i dowiecie się w przyszłym odcinku, będzie rozstrzygnięcie na początku, dlatego możecie teraz w komentarzach pisać swoje e, przewidywania, jaka to może być ranga, możecie dołączyć do nas, do naszej zabawy i razem z nami zgadywać rangę.
A na początku to mój wie, domaga się wyjścia na spacer, więc uważam, że to może być dobry moment do zakończenia tego
Au.
Też ben...
odcinka po prostu.
Nie, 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 emelejt, jeszcze ważne pytanie.
On chce...
Czy też będziesz szczekał za donaty?
No, no, no. <laughs> Nie. Chociaż zależy jakie donaty, zależy jakie donaty, to tutaj możemy podyskutować, można ponegocjować oczywiście.
Okej.
E, to musi być jakiś rich donate, tak jak ziomek na Feniksie w tym klipie. E, dobra, moi drodzy, to co, ja wam dziękuję za dzisiaj, że, że dołączyliście do odcinka, dziękuję, że przyjęliście zaproszenie.
Rich.
No i co, widzimy się?
To my dziękujemy za zaproszenie właśnie, a nie.
Właśnie.
Oczywiście.
Bo ja to nigdy nie wiem, co powiedzieć na koniec i wiecie, nie jestem po prostu dobrze społeczny. Kamerka jednak i streamowanie umożliwia mi to, że mogę być trochę społeczny, a jednak robić coś z ludźmi. Eee, no dobra, to zostawiacie jeszcze suby, łapki w górę, a my widzimy się w trójkę, w trójkę mam nadzieję, no nie w następnym odcinku też, nie?
To zależy, czy opłacisz fakturę.
Oczywiście, oczywiście.
Pozdro.
Już, już jest wysyłane z góry, wszystko będzie opłacane. Eee, za te donaty, za
Super.
Właśnie się dowiedziałam, że emelejt mnie zwalnia.
szczekanie. <laughs> Dlaczego?
Bo widzimy się w trójkę, a nie w czwórkę.
Bo ciebie nie widać, ale słyszymy się w czwórkę i teraz wybrnąłem z tego po prostu koncertowo.
Ładnie.
Elo! Dzięki za dzisiejszy odcinek, siema, do następnego, yo!